Życia. Witajcie w Życia serii vlogów filozoficznych i na tematy codzienne. Dzisiejszym tematem jest spanie. Uważam, że bardzo ważne jest, by nie spać ani za długo, ani za krótko. Każdy ma wprawdzie swoje ramy czasowe i dla niektórych sześć godzin jest wystarczającą ilością, ale jeżeli musisz wspomagać się kawą w trakcie dnia, to oznacza to, że jednak nie śpisz wystarczająco długo. Z drugiej strony myślę, że nikt nie potrzebuje snu więcej niż jakieś dziesięć godzin czy dziewięć. Jeśli chodzi o mnie, ja jestem wypoczęty po dziewięciu godzinach. Ja jestem osobą, która najlepiej myśli w południe i rano, za to po godzinie osiemnastej nie myślę zupełnie. Dlatego dla mnie stratą czasu jest wstawać późno, dlatego nawet w dni wolne staram się wstawać około dziewiątej. A skoro nie myślę po osiemnastej, to nie ma sensu, żebym zostawał na nogach długo, prawda? Spanie długo to jest w ogóle strata dnia, czyli strata życia. Masa ludzi wie, że musi wstać o szóstej do pracy, do szkoły, a i tak idzie spać o pierwszej i wiedzą, że będą zmęczeni, ale i tak to olewają i powtarzają to codziennie. Dla mnie jest to zupełnie niezrozumiałe i ja tego nie polecam. Szkoda zdrowia. A jeśli już się obudzicie, to polecam wstać z łóżka od razu, bo to jest strata znowu czasu, leżenie i bez sensu. Są to bardzo oczywiste sprawy, ale przez jak wielu nieprzestrzegane ani niezauważane. I na dzisiaj to tyle. Żegnam się z wami. VloganieToTakieDanie. Pa!